Cześć, ja jestem Pancernik i witam Was w filmie, w którym zajmiemy się lusterkami w Eclipsie, a dokładniej zmienimy sobie lusterka europejskie na lusterka amerykańskie, ale zanim to jak widzicie, musimy je pomalować, więc bierzemy się za robotę, a teraz jeszcze tylko porównanie lusterek europejskich z amerykańskimi. Tak prezentują się lusterka europejskie, jak widzicie one są składane i mają taki oto kształt. A tak prezentują się lusterka amerykańskie. I teraz spróbuję Wam to jakoś pokazać, porównać, jak wygląda jedno z drugim. Jak widzicie, lusterka USA mają zupełnie inny kształt, nie są składane, są bardziej takie wydłużone, podłużne, nie wiem jakie to. A teraz, skoro już wiemy, jak wyglądają jedne i drugie lusterka, to bierzemy się za malowanie nowych, a potem wymianę. Zanim przejdziemy jeszcze do malowania, to musimy sobie rozebrać lusterka, a zaczniemy sobie od szklanego wkładu. Najlepiej sobie jest go odchylić i włożyć palce między szkło a plastik i pomału z wyczuciem ciągnąć do siebie. Jeśli zrobimy to odpowiednio z wyczuciem i mamy trochę szczęścia, to nie połamiemy dwudziestokilku lub trzydziesto prawie letniego plastiku. Udało się wyjąć i tak to mniej więcej wygląda. Tego drucika nie wolno wyciągać, bo będzie potem problem. Tak wygląda lusterko bez szklanego wkładu, a teraz bierzemy się za odkręcenie trzech śrubek od mechanizmu, które są schowane pod pianką. Śrubki są na Torxa i odkręcamy sobie po kolei trzy śrubki. A jak już odkręcimy śrubki, to musimy pokręcić odrobinę tym mechanizmem i jakoś Wam wyjdzie. Tak prezentują się rozebrane lusterka i lecimy do malowania. Jako że lusterka są już przygotowane tak właśnie do malowania, to tylko przeszlifuję je lekko włókniną ścierną, aby mieć pewność, że się będzie dobrze trzymał lakier. Lusterka przeszlifowane, to jeszcze czas je odtłuścić. Na początek wleci podkład akrylowy, ale zanim podkład, jako że robimy profesjonalnie, to jeszcze ścieraczka antystatyczna i przecieramy lusterka. A teraz przechodzimy do malowania pierwszej warstwy podkładu.
I'd be here, but I'm here.
Teraz jeszcze druga, grubsza warstwa podkładu. I czas na kolor. Lusterka pomaluję w lakier metaliczny z Hondy B92P. Jest to czarny metalik z drobinkami niebieskiego. Ponownie ścieraczka antystatyczna. I lecimy z pierwszą warstwą, która będzie taką mgiełką. Teraz druga warstwa koloru i już gruba. I dla pewności wlatuje jeszcze trzecia warstwa, także gruba. A teraz czas na lakier bezbarwny i tutaj, jako że idziemy bardziej profesjonalnie, to użyję dwuskładnikowego lakieru bezbarwnego, mimo że to będzie spray. Jest on bardziej wytrzymały, odporny i daje lepsze wykończenie. Jako że jest to dwuskładnikowy lakier, to mamy zbiornik z utwardzaczem pod spodem, więc musimy wyjąć plastik. Z zawleczką wyjmujemy zawleczkę, następnie tą zawleczkę musimy włożyć w ten zaworek, a następnie musimy pociągnąć do siebie, przekręcić o 360 stopni i dobrze wymieszać farbę z utwardzaczem. Jak już mamy dobrze wymieszany lakier z utwardzaczem, lecimy z pierwszą delikatną warstwą, taką mgiełką dla przyczepności. Teraz druga warstwa już pełna, gruba.
Rơi rụng ôm nỗi sầu hằn lạc Hương sắc hoa sạch tàn rồi biết khi
Lusterka już się błyszczą, ale wlatuje jeszcze trzecia warstwa gruba.
ai thấu lòng cố nhân, ai thấu hiểu lòng thương lắm phận duyên lỡ làng. Ai thương thân này để có ngước lên trời cao dang rộng cánh tay, tự cánh chim bay là nơi nhưng nào ai hay.
I tak prezentują się gotowe pomalowane lusterka, ładne, czarne, błyszczące, a jak poświecimy światłem, to wyłania się ten niebieski metalik. Po prostu pięknie to wygląda. Dlaczego się zdecydowałem na czarne lusterka? Bo docelowo będzie także czarny dach w tym samym lakierze. Lusterka pomalowane, to teraz czas je poskładać. Wkładamy je w odwrotnej kolejności, co rozkładaliśmy, więc najpierw wsuwamy mechanizm, przykręcamy trzy śrubki i wciskamy na miejsce wkład. I tak prezentują się już w pełni gotowe, złożone lusterka amerykańskie. Lusterka pomalowane, to teraz bierzemy się za demontaż tych oryginalnych. Tutaj mamy na początku klipsy i musimy małym płaskim śrubokrętem wcisnąć środek tego klipsa, a następnie wyciągnąć spinkę. Niestety u mnie się spinka rozwaliła, prawdopodobnie ze starości. No nic. Następnie bierzemy także mały śrubokręcik płaski i musimy pomału podważyć delikatnie ten trójkąt, tą zaślepkę. W ten oto sposób, tak żeby jej nie połamać. Jak już zaślepkę mamy wyjętą, to mamy tutaj jedną śrubkę na krzyżaka, odkręcamy ją, aby wyjąć cały ten pozostały plastik. Jak plastik wyjęty, to wypinamy wtyczkę i pozostaje nam już tylko odkręcić trzy śrubki na klucz 8 mm. Jedną już sobie poluzowałem, teraz drugą i tu jeszcze mamy głębiej trzecią schowaną. Ok, ostatnia nakrętka odkręcona, to możemy wyciągać lusterko. Ono jest po prostu tak wsunięte, więc wyciągamy. No i mamy. Jakby ktoś był ciekawy, tak wyglądają drzwi Eclipse'a bez lusterka. A teraz bez przedłużania wkładamy nowe lusterko na miejsce. Przykręcamy trzy nakrętki. Wpinamy kostkę. Zakładamy trójkącik plastikowy. Wciskamy zaślepkę. I gotowe. Z drugiej strony ta sama procedura, czyli wyciągamy spinkę, wyciągamy zaślepkę, odkręcamy śrubkę, wyciągamy trójkąt, odpinamy wtyczkę, następnie trzy nakrętki i wyciągamy lusterko. Następnie wkładamy nowe, przykręcamy wszystko z powrotem i gotowe. A tak prezentuje się już Eclipse z lusterkami amerykańskimi. Moim zdaniem lusterka zdecydowanie lepiej pasują, przede wszystkim w ogóle pasują do linii, w przeciwieństwie do tych europejskich. Co do lakieru, jeszcze prawdopodobnie poza kamerą sobie go lekko przepoleruję żeby uzyskać lepsze lustro. Zobaczcie tylko, jak te lusterka amerykańskie teraz pasują. Mamy zmieniony przód napoliftowy i lusterka amerykańskie. Naprawdę to zaczyna dobrze wyglądać. No i co, kończymy ten film. Dajcie znać, które Wam się lusterka bardziej podobają, czy europejskie, czy amerykańskie. Moim zdaniem amerykańskie lepsze, bo są typowo zaprojektowane do Eclipse'a chociażby i po prostu bardziej pasują linią do całego samochodu. Jeśli film Wam się spodobał, to zapraszam do zostawienia łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji, by być na bieżąco z każdym następnym filmem na kanale. No i co, dzięki za oglądanie, do następnych filmów. Na razie i cześć!